Dzisiaj polecam wziąć taki notatnik w rękę, ponieważ przejdziemy przez sporą dawkę wiedzy, no i taki materiał naprawdę ciężkiej wagi. Przejdziemy przez te malutkie programiki do księgowości i przejdziemy przez informację, kiedy wdrożyć tego E R P a. Przejdziemy przez pięć pu-, najpopularniejszych tych systemów i przejdziemy też przez grupę takich enterprise'owych rozwiązań. Więc dzisiaj będzie takie szerokie spektrum, przejdziemy sobie też, kiedy czego użyć, no i w sumie przez jakiś taki przypadek w życiu. No i oczywiście korzystając z okazji, że taki materiał ostatni raz robiłem trzy lata temu i on się już troszkę zdeaktualizował, on był robiony bardzo delikatnie, to chciałbym to troszkę rozwinąć. No i oczywiście zbliża się KSeF, na który też musimy się przygotować, więc to jest takie mini kompendium, jeżeli stoicie przed tym wyborem i potrzebujecie tej takiej pierwszej warstwy wiedzy w ogóle, o czym myśleć. Ten kanał napędza Changelog i Selium, twoi specjaliści od e-commerce. Przede wszystkim takie materiały robi się dość ciężko, ponieważ pogadałem troszkę z klientami, pogadałem troszkę z wdrożeniowcami. Ogólnie wiecie mniej więcej, czym się zajmuję, więc mamy też agencję, która tak naprawdę robi integrację pod większość E R P-ów, więc te zestawienia nigdy nie są takie idealnie obiektywne. No ale przynajmniej one nie są właśnie jako taka broszurka reklamująca każdy z tych systemów, bo pewnie głównie będziemy się skupiać na jakichś wadach i problemach, no ale próbujemy takie podstawy przejść tutaj. No ale musimy zacząć najpierw od tych malutkich programików, które nie są E R P-ami, typu WFirma, typu Fakturownia, typu też Baselinker. Kiedy one się przydają i czemu w ogóle z-, o nich nie rozmawiamy jako taka podstawowa forma księgowości? A właśnie przez to, że one raczej są na tym początku drogi, kiedy macie do kilkuset zamówień, kiedy nie korzystacie jakoś zaawansowanie z własnego magazynu, sprzedajecie może w dropie, albo gdzieś potrzebujecie tylko takich podstawowych funkcji, które bardziej przydają się wam niż księgowym czy skarbówce. No i lecicie na tych uproszczonych księgach K P I R i tak dalej. Bo te systemy mają takie swoje wady, których nie przeskoczymy, których E R P nam nie pozwoli po prostu zrobić. Na przykład takie te małe programiki pozwalają ci sprzedawać poniżej twojego stanu i schodzić na minus na przykład. Nie wszystkie liczą dobrze to FIFO, LIFO, całą resztę, chociaż Baselinker już ma takiego mini E R P a. No ale to jeszcze daleko do takiego klasycznego systemu E R P. Bo właśnie myśli się o systemie E R P wtedy, kiedy potrzebujemy bardzo zaawansowanej gospodarki magazynowej. Tych wszystkich dokumentów P Z, W Z, M M, całej reszty, kiedy potrzebujemy to wszystko dokładnie liczyć i kontrolować. E R P nam nie pozwoli po prostu sobie, n-, nie wiem, sprzedać czegoś, jeżeli nie mamy tego na stanie. Musimy to najpierw kupić, dodać na stan, wtedy to sprzedać. No w większości wypadków tak jest. No i oczywiście, kiedy mamy pełną księgowość, no to on tam jest naprawdę ważny i zazwyczaj klienci wtedy go wybierają. Bo pamiętajmy też, że żyjemy w Polsce, więc tych dróg jest po prostu bardzo dużo. O tym też będzie oddzielny materiał. I obejść na te problemy też jest bardzo dużo. Różne zakresy prac też wykonują księgowi za nas. To w sumie ściąga z nas pewne obowiązki gdzieś tam w programie i tego sami nie musimy robić. Więc tych dróg jest naprawdę dużo. Ja bym nie chciał schodzić tak głęboko, bo ten materiał wtedy by miał, nie wiem, cztery pięć godzin. Jak pogadałem z każdym z wdrożeniowców u nas, czy z klientami, to tam naprawdę wyjątków może być tak dużo, że skupimy się na tej warstwie takiej pierwszego kroku, że w ogóle dobra, myślę nad wdrożeniem jakiegoś systemu, to na czym zawiesić oko i do czego mi jest bliżej. To, to jest tego typu materiał. No ale już przejdźmy do tej klasycznej piątki naszej w kraju. Zaczniemy od Subiekta G T. Najstarszego po prostu dinozaur w świecie E R P-ów. To są, nie wiem, infrastruktura lat dwutysięcznych. To jest taki program, który jest naprawdę w setek tysiącach firm w Polsce i sporo ludzi, i też pracowników, jak się zatrudniają i tak dalej, po prostu go zna, bo gdzieś już w jakiejś firmie na tym działała. No i z głównych zalet to to, że tam naprawdę jest masa integracji, po prostu bardzo dużo, masa integracji i tanich integracji. Ten próg wejścia jest dość niski. Do tego ma wsparcie do KSeF-u, to mnie w sumie troszkę dziwi, no ale rozumiem, że jest dużo licencji sprzedanych. No i jest turbo dużo specjalistów. Baza partnerów Insertu jest ogromna. I od Subiekta, szczególnie gdzieś jak mówimy o tych kasach fiskalnych, wdrożeniach w takich stacjonarnych sklepach, to tych ludzi naprawdę jest dużo. Tylko trzeba uważać, bo nie wszyscy kumają e-commerce, a w tym wypadku to jest troszkę inny zakres kompetencji, bo serio, jak zobaczycie bazę partnerów Insertu, to nieważne czy do Nexo, czy do Subiekta G T, no to często to są bardziej właśnie kasy fiskalne, sprzedaż stacjonarna niż ta sprzed-, sprzedaż internetowa. Tych, co spe-, specjalizują się stricte w sprzedaży internetowej, no jest troszkę mniej. No ale z wad to najważniejsze to, że to jest bardzo stara architektura. Naprawdę to są lata dwutysięczne, on ma ponad dwadzieścia lat i ponad dwadzieścia lat jest na rynku. On potrafi złapać zadyszkę przy bardzo dużej ilości danych, ale mamy przykłady wśród klientów, którzy obrabiają kilkadziesiąt tysięcy zamówień miesięcznie dalej na Subiekcie. Przy dobrej optymalizacji jest to możliwe, a będzie dalej lepiej niż w Nexo. No i też trzeba pamiętać, co też wrzucam do wad, że tutaj sfera, czyli taki jakby tłumacz, komunikator z światem integracji i tak dalej, jest odpłatny oddzielnie, on nie jest wbudowany. A no i Subiekt G T jest najtańszy w tym zestawieniu, bo tam lekko powyżej tysiaczka możemy złożyć całość. Przechodząc dalej, mamy Nexo Pro. No i tutaj to jest oczywiście naturalny następca Subiekta G T. Dużo lepiej zbudowany, zupełnie inna architektura, wygląda nowocześnie, ma już wbudowaną sferę w siebie, no i też ma jakieś takie funkcje podstawowej automatyzacji, flagowania i tak dalej. No i jest przede wszystkim elastyczny. No ale z wad musimy pamiętać o tym, że niestety jest troszkę wolniejszy od G T. Mimo że tam wprowadzili tą nową aktualizację i potem się troszkę poprawiło, no ale trzeba pamiętać, że jednak on potrafi chrupnąć. On nie jest, nie jest za szybkim programem i dalej to klienci zgłaszają, że po przesiadce z Subiekta G T tutaj działa to troszkę wolniej. No i sporo funkcji takich czasami kluczowych jest w wersji Pro, więc jak już myślimy o wdrożeniu, to tylko o Pro. A jeżeli chodzi o ceny w Nexo Pro, no to tutaj mamy tam tysiąc pięćset, dwa tysiące w zależności od ilości licencji.
i tak dalej. No i mamy też jakiś abonament. No i lecimy do Comarcha Optimy. To jest chyba najpopularniejszy wybór wszystkich firm księgowych w Polsce. Naprawdę masa tych firm działa na Comarchu. Bo też pamiętajmy, że bardzo często o tym wyborze E R P troszkę decyduje księgowy. No i on jest bardzo, bardzo mocno skierowany właśnie na wszystkie aktualizacje prawne, skarbowe i tak dalej. I chwali się tym, że on zawsze jest pierwszy w tych aktualizacjach. To też może być dla niektórych ważne, bo to on właśnie ma najszybsze aktualizacje do KSeF-u, do J P K, co były i tak dalej, i tak dalej. No i wielu użytkowników chwali go za bardzo fajny moduł taki analityczny, e, gdzie możemy naprawdę różne raporty sobie wyciągać. No a co do wad, chyba największa, że większość integratorów działa tylko i wyłącznie na wersji stacjonarnej, nie tej chmurowej, gdzie hostujemy sobie jakby bazę danych, bo większość działa po prostu z poziomu pulpitu takiego Windowsowego, gdzie trzeba zainstalować aplikację, no a jak w Comarchu hostujemy sobie tylko bazę danych, no to tam nie ma jak się dostać i te integratory po prostu nie działają. No i też trzeba pamiętać, że to już jest taki system E R P, gdzie potrzebujemy już jakiegoś wdrożeniowca zewnętrznego. Przy subiekcie G T i Nexo sobie gdzieś tam wewnętrznie poradzimy. No ale chociaż tam też tych partnerów jest sporo. Ale przy Comarchu jest ich ogromna baza, tutaj zazwyczaj wdraża się to z jakimś wdrożeniowcem dedykowanym. A jeżeli chodzi o ceny, no to tak liczymy od półtora tysiąca do trzech i pół, w zależności od konfiguracji, modułów i tam innych rzeczy, bo tego też jest troszkę. No idziemy dalej do Wapro, Wapro od Asseco. Wapro też, też jest już leciwym systemem, ale miejmy na uwadze to, że on jest taki przygotowany troszkę do szybkiej pracy, ma dużo jakichś tam skrótów klawiszowych, można wiele sobie rzeczy wyklikać i jest skupiony bardzo mocno na logistyce. Całkiem wydajny przy dużej ilości dokumentów, no i też fajnie wspiera taką klasyczną sprzedaż, e, stacjonarną, jeżeli macie na przykład e-commerce jako tylko dodatek gdzieś. No ale z V A T, no muszę o tym wspomnieć, że niestety tam dokumentacja i cała reszta jest słaba, przez co później rozwiązania dedykowane i cała taka droga automatyzacji, integracji jest droga, ponieważ my musimy to wszystko posprawdzać, podwójne testy porobić i tak dalej, więc ten development tych rozwiązań też jest dużo droższy. <laughs> No i podobnie jak Subiekt G T też już nie wygląda. Ciężko się na tym pracuje czasami. No idąc dalej, już taki, to jest taka granica, gdzie jest to już taka średnia firma wchodząca w dużą, no to mamy jeszcze Enovę trzysta sześćdziesiąt pięć. No i ta Enova jest takim dość elastycznym, dość sporym rozwiązaniem. No i ma wielu takich zwolenników w e-commerce. Fajnie, że ona jest tak troszkę ukierunkowana też biznesowo, nie tylko i wyłącznie skarbowo-księgowo, bo pozwala nam na tworzenie jakichś takich bardziej zaawansowanych workflow, zamówień i innych rzeczy. To może być przydatne w wielu przypadkach. No ale oczywiście niestety koszt wdrożenia jest wyższy, bo sięga od paru do kilkunastu tysięcy i zazwyczaj wymaga partnera, ponieważ ci partnerzy, no on jest skonstruowany praktycznie cały system, obudowany tylko i wyłącznie partnerami i to na nich są, e, jakby rozwiązania i oni często dostarczają i tak dalej. No i taka gwiazdka, mamy przykład klienta, co prawda o dużej skali, on ma duże piki sprzedażowe, jeżeli rusza mocny marketing, no i tam na przykład ta wersja online'owa, która też jest, jest, e, tutaj w zaletach, Ona już wtedy kuleje i trzeba wtedy na jakiejś autoskalowalnej infrastrukturze postawić to troszkę u siebie, żeby móc być przygotowanym na duże dropy takiego ruchu i ludzi na stronie, na sklepie i tak dalej, przesyłając te zamówienia. No i schodząc już z tych takich systemów najpopularniejszych w Polsce, mamy oczywiście całą tą ligę enterprise'ową, tych systemów raczej dla dużych firm. To tutaj mamy Navireo od Insertu, Comarcha X L od Comarcha, mamy Verto, no i mamy wiele innych, już nie wchodzę w te międzynarodowe korporacyjne, ale te są jeszcze tam w e-commerce, bywają i też wiem, że do nich sporo piszemy. Bo tutaj bardziej ogólnie charakteryzują się tym, że się opłacają tylko i wyłącznie przy większej skali, no ale za to dostajemy praktycznie brak ograniczeń, bo tam można w tych systemach zrobić naprawdę dużo. Tych modułów, konfiguracji, możliwości, każdy z tych systemów jest troszkę inny, no ale przez to development później tych rozwiązań też jest w każdym, za każdym razem trochę droższy. I one też fajnie się sprawdzają, jeżeli mamy własną produkcję i w ogóle potrzebujemy właśnie szerokiej logiki biznesowej bezpośrednio po stronie E R P a, bo on, tam po prostu mamy takiej możliwości dużo, dużo więcej. No ale za tym też stoją wady typu bardzo wysoki próg wejścia. Te programy potrafią kosztować dziesiątki, jak nie setki tysięcy za wdrożenie, można je leasingować, gdzieś tam rozkładać. Trzeba mocno się uzależnić od danego wdrożeniowca, ponieważ przesiąść się później jest ciężko, bo każdy kolejny musi się tego nauczyć. Same licencje są też bardzo drogie, no i później koszty utrzymania też są bardzo wysokie. No bo nie dość, że pisanie integracji jest drogie, przez to, że każdy system jest inny, no to te aktualizacje później też kosztują tyle samo, znaczy no nie tyle samo, ale dany procent z wdrożenia. Więc te kwoty tam, jak tu są o zero wyższe, no to przy utrzymaniu też są o zero wyższe. No ale tak idąc już bliżej zamknięcia tego tematu, to ja mam takie powoli wnioski, jak rozmawiam z tymi klientami, bo naprawdę ta pierwsza piątka to się bardzo często u nas pojawia i te decyzje, które stoją za wyborem, to bardzo często ją właśnie podejmuje księgowy, żeby mógł łatwo się połączyć i pobierać te pliki, albo jakieś kwestie kosztowe związane z samą, nie wiem, licencją czy pojedynczym zakupem tego systemu. To często nie jest kwestia wyboru konkretnych funkcjonalności czy stabilności. Ludzie zaczynają, szukając takiego systemu, zaczynają mniej więcej poszukiwać właśnie najpierw zakresu funkcji, tylko że na poziomie już tych systemów dostajemy na tyle dużo, że te, te decyzje są bardziej zniuansowane. To nie jest tak, że mm, między Comarchem, Optimą a subiektem Nexo na obu, na jednym będziemy mogli robić biznes e-commerce'owy, na drugim nie. No właśnie w obu przypadkach będzie ok, więc to jest troszkę taki przegląd możliwości, na co zwrócić uwagę, bo ta decyzja nie jest taka prosta, nie? Można ogólnie na bazie tych wszystkich informacji, co tutaj podałem, wysnuć takie wnioski, że no nie wiem, tam jeżeli mamy, potrzebujemy już tego E R P, ustaliliśmy, że potrzebujemy pełnych ksiąg, wszystkich benefitów związanych z systemem E R P, no to powiedzmy, że przy tej małej skali, no to taki Subiekt G T Nexo, bo jest troszkę tańszy, dalej wystarczy, ma dużo tanich też rozwiązań takich ogólnych na rynku, czyli integratorów, modułów i tak dalej. Jeżeli jesteśmy troszkę więksi, no to pomyślałbym o Comarchu Optimie, może o tej Enowie. Wapro bym tutaj nie wiem, czy uwzględniał, bo też już ma swoje lata. No ale jeżeli idziemy już, jesteśmy już naprawdę dużym graczem, no to wtedy myślimy o tych X L-ach na Vireo, myślimy o tym Verto. Verto to w ogóle już jest ogromny kombajn. Więc tak bym mniej więcej to rozkładał. Mówię mały, średni, duży, czyli mały to jest tam, nie wiem, kilkaset zamówień, e, średni to jest tam od kilku do kilkunastu tysięcy zamówień. Ale mówię, to nie jest takie jednoznaczne, bo mamy naprawdę wiele przykładów z naszej branży, gdzie ludzie na subiekcie G T, tym najtańszym, najprostszym, po prostu doszli do nim do takiej perfekcji, tak go obudowali, że obsługują tam dziesiątki tysięcy zamówień. To mówię bliżej tej górnej granicy, nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy zamówień i mają tak ekosystem zbudowany, że koło tego subiekta da się działać. Więc wcale to nie jest takie oczywiste i ten wybór nie jest taki oczywisty i to troszkę jak przy sklepach internetowych tych w abonamencie, jak startujemy, raczej bym się nie spinał tak nad tym wyborem. To jest ważny system i trzeba zwrócić na parę kwestii uwagę, ale to nie jest tak, że w tym momencie czegoś nie będzie, że to nam złoży biznes. Zawsze da się coś obejść, dostosować, dorobić. Pamiętajmy przede wszystkim, że to są, to są systemy księgowe. One nie zastąpią nam Baselinkera. No dobra, te enterprise'owe trochę mogą, ale tak naprawdę taki Baselinker, SellerRocket, cała reszta dalej jest potrzebna do agregacji i obsługi zamówień, bo to nie jest jedno albo drugie, nie? No dobra, przelecieliśmy przez ten szybki przegląd. Mam nadzieję, że jakkolwiek będzie pomocne to dla Was. Jeżeli byście chcieli z jakimś konkretnym E R P-em albo z konkretnym zagadnieniem zejść głębiej, dajcie znać w komentarzu. Polecam też zerknąć na inne nasze firmy, bo nagrywamy tego sporo. Zrobiliśmy naprawdę bardzo rozbudowane i bardzo duże zestawienie sklepów internetowych opierające się o wywiady z każdą z platform. Później to podsumowaliśmy w oddzielnym materiale, więc jeżeli stoisz przed wyborem E R P-a, to pewnie będziesz stał gdzieś dalej przed wyborem sklepu albo zmiany, więc tych materiałów jest sporo, jest dość dużo wartościowych. No ale jeżeli ten przegląd Cię kupił w jakimś stopniu, oczywiście zapraszam gdzieś tam do komentowania, lajkowania, zostawienia tego suba, no bo troszkę nam pomaga później to, e, gdzieś tam w szerzeniu tych materiałów i wyszukiwarki go lepiej gdzieś tam plasują, więc, e, będę wdzięczny. No a na teraz dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia następnym razem i trzymajcie się, hej!